Siema, z tej strony ja tałer 12. Nie, dzisiaj nie będziemy nic grać. Chciałem wam tylko powiedzieć, że niedługo jest urodziny na tałer 12, bo słyszałam, że dobiliście bardzo dużo łapek w górę. Tak. A, i właśnie. Dajcie lajkacza i subskrybuj z dzwonem. Dzyń, dzyń, dzyń. I to mnie bardzo zdziwiło, że jesteście takimi prosami, że wy nawet umiecie to zrobić. No, ja jakbym nie umiał w to grać, to bym tego nie zrobił. Naprawdę. I zamiast będzie się nazywać tałer 12, to to będzie się nazywać New tałer 12. No chociaż będzie miał pierwsze urodziny. Chciałem to zrobić parę wcześniej, żeby tutaj pojawiło się 17. Ale wy jesteście na tyle pro, że postanowiłem tak. Dobra. A to pamiętajcie o dać łapencję, subskrybuj z dzwonem. Cześć!